Jakub Kwiatkowski, rzecznik reprezentacji, to jak tam wczorajsza zabawa? Trochę się zawodnicy wyluzowali?
Tak, na pewno. Było bardzo miło, sympatycznie, atmosfera bardzo dobra. Było, no było miło po prostu. Zawodnicy trochę potańczyli, pośpiewali. Obejrzeliśmy też mecz Ligi Mistrzów. Po tym meczu był dopiero koncert Golec uOrkiestry, ale było bardzo naprawdę miło, sympatycznie i mnie osobiście się tak trochę ta atmosfera zaczęła przypominać to, co było przed Francją pięć lat temu, przed Euro dwa tysiące szesnaście, także jeżeli to później miałoby pójść w tym samym kierunku sportowo, no to chyba nie ma co narzekać.
A dlaczego zaczęło przypominać to, co było przed Francją?
Czemu? Trudno powiedzieć. No, taka atmosfera jest bardzo podobna. Selekcjoner Sousa jest też bardzo podobny do trenera Nawałki i, i swoim podejściem do piłkarzy, e, wsłuchiwaniem się w głos drużyny. Także myślę, to, to tutaj jest bardzo wiele wspólnych elementów z selekcjonerem Nawałką. E, także tak przypomina mi się troszeczkę ta atmosfera właśnie, która miała miejsce przed Francją, bo przed Rosją nie czuć było takiej, takiej powiedzmy fajnej, fajnej atmosfery. Tam później na nas spadły problemy w postaci kontuzji Kamila Glika, to się wszystko później przełożyło na, na nasz występ na, Euro, na Mistrzostwach Świata. Więc tutaj no, zobaczymy, oczywiście atmosfera nie gra, tylko piłkarze grają, ale na pewno ma to duży wpływ na, na ich jakby przygotowanie mentalne do turnieju.
Repertuar Golec, Golec uOrkiestra nasi zawodnicy znają?
Chyba trochę znali. No ja akurat nie jestem <laughs> fanem takiej muzyki, ale zawsze muzyka na żywo to wyzwala inne emocje, jakakolwiek by ona nie była. Ale tam niektóre, niektóre utwory na pewno, na pewno były bardziej znane, a niektóre mniej, ale generalnie można powiedzieć, że się dobrze bawili.
Trochę pośpiewali?
Też śpiewali. Śpiewali, tańczyli, e, także było naprawdę, naprawdę miło, ale już o drugiej byliśmy w łóżkach.
A był utwór tu na razie ściernisko, ale będzie San Francisco?
Chyba nawet dwa razy był, e, jeśli dobrze pamiętam. Tak, był dwa razy, bo też na bisach był. E, I on chyba taką największą, że tak powiem, przyciągnął grupę na parkiet.
My chcemy, żeby podczas Euro było San Francisco, ale trudno powiedzieć, jeśli chodzi o naszą reprezentację, że jest ściernisko.
Nie, no ścierniska nie ma, no jest nasza reprezentacja, wszyscy ją znamy, oczywiście mamy swoje problemy, jeśli chodzi o kontuzję zawodników, ale cały czas jakby ten trzon kadry jest dość silny, można powiedzieć. Na pewno ta drużyna wydaje się być nawet silniejsza niż była na Mistrzostwach Świata we Francji, czy nawet w Mistrzostwach Europy we Francji, czy nawet na Mistrzostwach Świata w Rosji, bo jak sobie spojrzymy na, przypomnijmy sobie Mistrzostwa we Francji, to tak naprawdę tam do gry było trzynastu czternastu piłkarzy. Dzisiaj jak sobie spojrzymy na kadrę, no to z ławki rezerwowych na pewno jest więcej możliwości, więcej zmian takich, które wcale tego zespołu nie będą osłabiały.
A ta atmosfera rodzinna, na którą stawia Paulo Sousa, również pozytywnie wpływa, bo mieli w niedzielę opuścić najbliżsi ośrodek, natomiast mają czas do środy.
Na pewno pozytywnie wpływa i to sami zawodnicy o tym mówią, bo z kilkoma miałem przyjemność porozmawiać na ten temat i, i podkreślali, że to był bardzo dobry ruch ze strony selekcjonera, że można było przyjechać z rodzinami. Pamiętajmy, że ten sezon był bardzo długi, trudny, mecze co trzy dni. Przykładowo Bundesliga, ostatnie dwa tygodnie zespołu Bundesligi i tak były w izolacji i się zawodnicy nie widzieli z rodzinami, więc przyjazd zaraz po końcu sezonu na kolejne zgrupowanie, gdzie miesiąc miałoby się co najmniej nie widzieć z rodzinami, no to na pewno nie jest komfortowa sytuacja, więc taki ruch ze strony selekcjonera Sousy został bardzo dobrze przyjęty przez zawodników. Co więcej, ta atmosfera jest naprawdę fajna i zawodnicy się bardzo dobrze czują tutaj ze swoimi rodzinami, a nie ma to absolutnie żadnego wpływu na pracę, którą trzeba wykonać, na przygotowania, na treningi. Są one bardzo intensywne, zaangażowanie zawodników jest na wysokim poziomie, tak samo ta intensywność przede wszystkim podczas tych gierek, które są w ramach treningów prowadzone, no to jest bardzo wysoka i, i, i naprawdę zawodnicy mówią, robota jest zrobiona, a później mają, wracają do hotelu, biorą prysznic po treningu, mogą spędzić ten czas z rodzinami. No i też selekcjoner to dostrzegł i faktycznie decyzja zapadła, że kto może, kto ma ochotę, może zostać tutaj do środy, czyli po meczu wrócić z Wrocławia i zostać z nami jeszcze cały dzień.
To jeszcze czas na tradycyjny raport medyczny, bez zmian.
Tak, nic się nie zmienia. Problem z trzema zawodnikami już od początku zgrupowania, czyli Maciek Rybus, Paweł Dawidowicz, Arek Milik. Ale nasz sztab medyczny pracuje nad przywróceniem ich do treningów stopniowo, w zależności od każdego zawodnika, bo każdy z nich ma inny, inną przypadłość, inny uraz. Ale to, co z tego, co mówi doktor Jacek Jaroszewski, w przyszłym tygodniu, pewnie po meczu z Rosją, stopniowo rozpocznie się powrót ich normalnie do zajęć treningowych na boisku.
Ale w meczu z Rosją, i to rzecznik potwierdza, na pewno oni nie zagrają, plus Piotr Zieliński.
Na pewno ta trójka w meczu z Rosją nie zagra, na pewno nie zagra w niej w tym meczu Piotr Zieliński, też Radek Majecki, ale to jakby tutaj sprawa jest prosta, do protokołu meczowego można wpisać maksymalnie trzech bramkarzy, więc Radek Majecki też w tym meczu nie zagra, no więc można łatwo sobie policzyć, że kadra meczowa będzie liczyła dwudziestu dwóch piłkarzy.
We wtorek mecz towarzyski z Rosją. Jak te ostatnie chwile przed meczem będą wyglądały tu w Opalenicy i kiedy wyjazd?
No trochę inaczej to będzie wszystko wyglądało niż normalnie, do czego jesteśmy przyzwyczajeni, bo pojedziemy do Wrocławia w dniu meczu. Po śniadaniu najpewniej ta grupa piłkarzy, która nie będzie miała, nie zagra w tym spotkaniu, normalnie jeszcze tutaj rano w Opalenicy będzie miała sesję treningową. Po tej sesji treningowej około jedenastej wyjedziemy do, do Wrocławia, tam Zameldujemy się w hotelu, będziemy się przygotowywać do meczu i bezpośrednio po meczu prosto ze stadionu wsiądziemy w autokar i przyjedziemy tutaj z powrotem do Opalenicy, pewnie tak około drugiej w nocy zameldujemy się z powrotem. Biorąc pod uwagę, że pojedziemy na mecz pierwszego czerwca, no to te wszystkie takie obowiązkowe aktywności medialne, które są tradycyjnie organizowane dzień przed meczem, one będą miały miejsce też tutaj w Opalenicy, czyli oficjalny trening o godzinie siedemnastej będzie przeprowadzony tutaj w Opalenicy, a wcześniej o trzynastej czterdzieści pięć oficjalna konferencja prasowa. Na pewno weźmie w niej udział selekcjoner Paulo Sousa.
A w niedzielę jeszcze, czyli dzisiaj, delikatny trening.
Dzisiaj tak, o siedemnastej jeszcze jest sesja treningowa. Myślę, że nie, chyba nie należy się spodziewać jakiejś e, intensywnej, intensywnych, e, intensywnej sesji, pewnie będzie trochę zabawy z piłką.
Ostatnia kwestia, czy w meczu z Rosją możemy bardziej spodziewać się zmienników, czy to już może być ten skład, który wystąpi w meczu ze Słowacją?
Nie, myślę, że raczej, raczej tutaj selekcjoner da szansę, da szansę zmiennikom. Ten obóz, tak naprawdę jesteśmy nawet jeszcze nie w połowie tego obozu, więc te przygotowania jeszcze nie weszły na ten taki właściwy, myślę, najwyższy poziom. Więc chyba z Rosją zagramy raczej w takim składzie, powiedzmy nie, nie pierwszy garnitur, tak jak nawet wczoraj można było obejrzeć mecz Szwecji z Finlandią i tam też było dużo, dużo testowania ze strony obu selekcjonerów i pewnie będzie podobnie w meczu z Rosją. Myślę, że Rosjanie też raczej tej, tego głównego garnituru na ten mecz też nie będą zakładać.